Teraz tak, kilka danych. Zakres grubości drutu od jeden przecinek pięć milimetra do dwudziestu pięciu milimetrów, a więc dosyć sporo. Prędkość nacinania izolacji producent podaje na około osiemnaście metrów na minutę. Napięcie dwieście dwadzieścia woltów. Moc y, tego silnika to jest sto osiemdziesiąt watów. Silnik indukcyjny i wymiary maszyny dwadzieścia cztery na trzydzieści dwa na trzydzieści dwa centymetry. A więc tak to wygląda. Zaraz sobie znajdziemy jakiś drut i spróbujemy go przepuścić przez maszynę. Yy, tutaj mamy regulację